Siemanko.
Siemanko, witamy w Dwoje Gramy.
Z wami Fica.
I Kewin. Wow, poczekaj, <laughs> nie mieliśmy się nawzajem przedstawiać.
Elden Ring.
Wiesz co, będziemy improwizować za każdym razem.
Stary, to już nie ma znaczenia. Ale całe życie to jest jedna wielka improwizacja.
Co? Cał... O, ale głębokie myśli na start. Nie, nie ciągnąłeś tej dźwigni jeszcze?
Ej, ty ciągnąłeś ją.
No właśnie, też mi tak wydaje.
Czy to jest jakaś dźwignia, która...
Czy da się ciągnąć więcej niż raz?
To może nie jest dźwignia od drzwi, tylko tych dużych, tylko ona coś innego otwiera.
No ale to czemu otwierałaby to dwa razy?
Nie mam pojęcia. Elden Ring, katakumby, jesteśmy w Caelid, zaczynamy ee, rozgrywkę. Nie idź w dół.
Aha.
Idź, zobacz tam.
Tam?
Przejdźmy się właśnie, a gonią cię to jeszcze?
Tak, gonią, ale szybciej biegam na szczęście. Eee, tu byliśmy.
Dobra. Tak, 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 ale uważaj.
Tu...
Podnieś tą konwalię, pokonaj chochlika, który jest za tobą.
Wiesz co, dobrze, pokonam go.
Nie wiem co. Bo chodzi o to, żeby na spokojnie się rozejrzeć, czy tutaj nie ma gdzieś jakiegoś przejścia.
Na pewno nie chcę mieć tej zgnilizny na sobie, bo to cholerstwo faktycznie tłucze, a tłucze.
Uważaj. Tłucza, tłucza. Podnieś coś z tego chochlaka.
Mhm. A, chodź tu.
Grzyb.
Grzyb. Super. Nie spodziewałem się nic, nic więcej po chochliku.
Grzyb. Więc albo tutaj jest jakaś, jakaś, jakieś drzwi, które są... Nie drzwi. Yy...
Nice. Szkoda, że tak mało dają punktów.
No mało, mało.
No ale cóż.
Ale cóż. Ale ich tu jest. Dawaj, ogień.
Płońcie!
Tysiąc.
Ale nice!
Ale ten ogień jest super, nie? W sensie mocny damage.
No właśnie, to mnie zdziwiło, bo jak czytałem o tym buildzie, to się tam wszyscy jarali, że o, ten, ten ogień jest spoko, ale kometa Azury to jest fenomenalne zaklęcie. A okazuje się, że na odwrót póki co.
Bo jak... Bo jak ja grałem e, magiem, to a faktycznie czar Kometa Azury, no w dół.
To co, w dół?
Kometa Azury jest bardzo potężnym skillem, tym bardziej, że rzucasz sobie jeszcze skill Terra Magica, która po prostu wzmacnia e, magię w obszarze, w którym stoisz.
Mhm.
I no robi spustoszenie, natomiast w przypadku tego miecza to faktycznie... A tu jest boss, okej. Nie jest, nie jest aż tak potężny, jakoś tak krótki jest ten atak.
Nice, dobra. To jest Marika, czy nie?
Tak.
Nice, czyli będziemy w razie czego się roz... Przepraszam. <laughs>
Jaka świnia! Jaka świnia!
Nie wiem, co się stało.
Jaka świnia!
Respić. Będziemy się respić.
O stary, dwa koty.
Dwa koty. O, berło i miecz.
Oj, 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 oj.
Ha, ha, ha. Wolne koty. Wolne koty.
Ale ten ogień jest potężny.
No. Zdop... Oj, oj, oj.
Ale potkę niebieską musisz wziąć.
Aż ty, Mendo! No i się robi problem teraz jednak troszeczkę.
Jest ich dwóch, czy co?
Nie, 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 nie odświeżyliśmy mikstury. <laughs>
A, no.
Więc ja już nie mam H P.
Nie ma żadnej?
Nie.
Upsi.
Upsi pupsi. Dobra, więc próbujemy Azurą. No i Azura jest beznadziejna!
O. No nie, bo nie, on nie, nie zdążył całego tego czaru wykorzystać, bo ogólnie
No a widzisz, a ten, ten spell z... O, jest głupio. A, dałem się, dałem się, dałem się, dałem się, dałem się, dałem się, dałem się.
już jest, już jest, już jest po tobie.
Nie! Nie pozwolę na to, żeby było po mnie.
Ogólnie tutaj taktyką najlepszą byłoby tak, żeby wyeliminować najpierw jednego kota, a potem drugiego, nie?
Jeszcze ich będę bić. A, chcesz pokazać swoją taktykę?
Mówiłem, że to poda. Nie chcę. Ja nie, ja nie, kot z kotami, ja mam uczulenie na koty, stare, nie mogę.
Nie?
A to są, to są psy albo kot, nie wiem co to jest.
Nieprawda.
Posąg Mariki dawaj.
To nie są posągi Mariki.
<laughs> Chodzi mi o to, co to są za przeciwnicy, bo to nie są koty.
<laughs> No są koty!
Nie.
Sfinksy! Są typowe sfinksy.
Byłeś kiedyś w Egipcie? Widziałeś kiedyś Sfinksa?
Tak, wiem, że ty byłeś w Egipcie i widziałeś sfinksa, ale to są sfinksopodobne cholerstwa. A to są ogary.
No to właśnie. A ogar to nie kot, to pies.
Czyli... No, ponoć tak.
No to kto ma rację znowu?
Nie wiem!
No ja powiedziałem, że to pies jest chyba bardziej i podnieś łaski, czy nie?
Stary. Kurde mać!
Ale jesteś słaby.
Właśnie wiem, widzę, jestem zaskoczony. Co, co się dzieje?
A ty chciałeś te katakumby. Nie ma sensu, bo to za łatwe są. Czy przeciwnicy są tacy prości, to nie ma sensu katakumb robić, nie?
Noż co za kocie łby.
Jeszcze spele takie rzucają, nie?
Cia, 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 cia. Dobra, dobra, ale... Za, to, to ma za mały zasięg. Trzeba się od nich odsuwać.
Szkoda, że oni sami sobie nie H P nie zrobili.
Cia!
Ty robisz czar, a on cię...
Cia!
Skarż, co? Wszystko w porządku?
Nie wiem, stary. Dawno nie miałem przeciwnika godnego w tej grze i czuję, że gra stwierdziła, że nie może dać mi jednego godnego przeciwnika, to da mi dwóch niegodnych, ale to się sumuje w jednego godnego bossa. Dobra, najpierw będę go cisnąć po berle.
Łaski, potka.
Ta, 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 ta. Pa, widzisz, double. Nawet nie ma jak tego cholerstwa uniknąć, bo jeden za drugim cię atakuje i jak unikniesz jednego, to drugi cię ciabnie.
Zbiłeś dwa razy tego samego, osób, w sensie nie tego samego.
Na. Dobra, eliksir!
Niebieski.
Eliksir! Noż!
Ja i dziabnijcie szybkie.
A!
Uciekaj, uciekaj, uciekaj.
A, jak nie ten, to ten! Jak nie ten, to ten! Jak nie ten, to ten!
Łykaj.
Łykam, łykam!
Jeden tylko potek został?
Jeden potek został!
O nie.
Bardzo niedobrze, bardzo niedobrze. Unika! Na! Mm, nie ma kiedy unikać tego nawet, bo cały czas atakuje jak nie jeden, to drugi. Jeszcze kawałek, jak zostanie...
Ej, ale masz ten eliksir drugi, czy nie masz go już?
Już go nie mam, wykorzystałem.
Ten, ten taki tymczasowy?
Ogień! Ga! Shit!
Uj, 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 uj.
I on ma jeszcze koronę na szyi, co za debil.
I to taką, że, i to taką, że nie może jej podnieść z powrotem, widziałeś?
Koronę w sensie na głowie.
Bo ma tutaj głowę szerszą niż tą koronę.
Utknął.
No.
Myślę, że najpierw ubrał koronę, a potem głowa mu urosła.
Chyba że był u weterynarza i mu założyli ten taki kołnierz.
<laughs> Żeby się po jajach nie lizał.
To jest no gdziekolwiek, niekoniecznie tam, ale po prostu. <laughs>
Ogólnie, żeby się nie lizał. To dobra, uprę się najpierw w takim razie na miecz.
Tak.
Zostawię berło. A potem...
Nie sięgnie.
Noż, co za...
Ciach, noż. Patrz, no nie ma jak tych cholerstw unikać. Ja pierdzielę. Ale dobra, nie spuszczam ich z oczu w takim razie. I cały czas będę atakować jeden miecz. Unik, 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 aż ty!
Potka.
Potka. Dobra. Unik, unik. Uciekam, cofnę się na drugą stronę i jeszcze raz. Sa, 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 sa. U. Dobrze, dobrze, dobrze.
I miecz jest pokonany prawie już. Potka niebieska, potka niebieska, nie masz czarów.
Prawie, prawie. Nie mam czarów. Potka niebieska. Musimy poprzestawiać stary T T.
Co?
O, kto jest najlepszy w unikach?
Potka niebieska.
No, stary, kiedy?
A.
<laughs> Nie ma kiedy tego zrobić.
I po niebieskiej.
Pięknie. Nie padł jeszcze?
Po, po mieczu.
Nie padł jeszcze! Jeszcze go smyrnąć muszę.
I,
Nie, nie, nie bądź tu greedy. Nie bądź tu greedy. Potka. Nie bądź greedy. Nie bądź greedy. Nie bądź greedy. Unik, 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 unik. Dobrze, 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 dobrze.
I cały czas żyje. Ty masz zaznaczonego teraz berło, wiesz o tym.
Tak?
No.
Shit. A ten. Ratata. No! Ja pierdzielę, przecież to jest... Ale irytujące.
Ogniem mogłeś.
Ty myślisz, że w którymś momencie dadzą nam cztery bossy albo trzy?
Eee, nie wiem.
O. A, ale to jest w sumie bezczelne z ich strony, że takie, a dałeś sobie radę z jednym tak bez problemu? Masz dwóch naraz. Następnym razem będzie czterech naraz.
Ja pierdzielę.
Potem dziesięciu. Zrobisz jeden unik, dostaniesz cztery lepy na ryj. Tak będzie.
Ale mówię, jak jednego wykluczyłeś, to teraz zobacz, jak proste jest. Ej, pod...
A, nie mam many! Gdzie jest mana? Gdzie jest mana? Gdzie jest mana? Tutaj jest mana.
Mana, mana.
Ma ti, di, di, di. Mana. O, i teraz już koniec. Uff, pokonany.
Ogniem i mieczem.
Nie, po prostu.
Zaje.
O, oh, nice. Damn, okej.
Uuu, dyniogłowego można przywoływać teraz.
To jest ten wielki ten, nie?
Ten taki z dynią, no. <laughs>
<laughs> Mój, ten z dynią co, zamiast głowy?
Tak, dyniogłowy.
To ten dyniogłowy. Ten z głową zamiast dyni.
Dokładnie. Tak.
No.
Z głową zamiast dyni?
<laughs> Co, co ma dynię na dyńce?
No nie, właśnie, odwrotnie. Tak.
Okej, nice. Wracamy do gry i wracamy do w końcu dużego poziomu trudności. Nice. I to rozumiem, to mi się podoba. Teraz będę...
Fajnie, bo padło drzewo, padło to, mamy tutaj troszeczkę pozaliczane.
Tak, tak. Ja stary, no właśnie najbardziej zawsze ceniłem sobie Elden Ringi, Dark Soulsy i wszystkie te gry yy, od From Software.
Tu nie przejdziesz, musisz wrócić na górę.
Najbardziej właśnie ceniłem sobie za to, że to jest jedna z niewielu gier, które wzbudzają u mnie aż tyle emocji. Bo nie wyobrażam sobie na przykład teraz grać w G T A i mieć takie a w Dark Souls i Elden...
No to jest inna gra zupełnie, no to nie, nie można porównać Elden Ringa do G T A, nie?
No tak, ja lubię właśnie ten wysoki poziom trudności, bo w końcu jak to potem rozwalisz jakiegoś bossa, czujesz się jak król życia.
Satysfakcję czujesz, nie?
Tak, czujesz się jak najlepszy gracz na świecie.
Aż tak?
Tak, tak, no bo jakby, jakby, no, nie wiem, gra, jakby gra jest okrzyknięta... Co to jest? To wybucha czy co?
Nie, no przejdź to, to jest jakby granica Caelid.
A, okej. Okay. Jakby gra zas...
Tu jest łaska. Siądź sobie na niej.
<laughs> Kucnięcie, spróbuj tego. Gra...
O, widzisz tego ptaka?
No tego?
Tego?
Tego, na którego wskazujesz teraz, tak?
Tego, na drzewie. Na drzewie.
A, tego! Tego też widzę. <laughs>
No i to są te wielkie ptaki w Caelid, o których mówiłem, stary.
Okej, okej, okej. Myślałem, że mówisz o tym wielkim ptaku, co siedzi obok mnie.
Nie ma tu żadnego ptaka.
O nie, nie ma?
Młody motyl.
Aha, to młody motyl, nie ptak.
Młody motyl.
<laughs>
Czekaj, teraz tak, gdzie my musimy iść?
Ale właśnie, ta gra zasłynęła jako, wiesz, mega trudna, mega skomplikowana, więc jak, jak, jak robisz jakikolwiek progres, to nagle jest taka pełna satysfakcja.
Wow, wow, co tu tylu jest tych?
Nie wiem, wszyscy naraz padają?
Oni są za, za zgnilizowani. Szkarłatna zgnilizna ich.
A, czyli jak tylko mnie któryś trafi, to będę ginąć powolutku.
Nie wiem. Tu byś idealnie tu ogień mógł rzucić.
Uuu, tak. Chcę zejść z konia i to spróbować w takim razie. Ta, ta, ra, ta, ta.
Jo!
O!
<laughs> Ale nice.
Satysfakcja, okej. Podoba mi się ten build. Ten mieczyk jest bardzo spoko.
Dobra, uważaj na tutaj wielkie psy.
To są te wielkie psy, o których wspominałeś.
Tak. I tu jest wóz, więc z tego wozu pewnie można coś...
Co robi żółty żuk?
Nie wiem. To jest, to jest żuk zalany moczem.
<laughs>
I co z niego poszło? Ogniu wiruj.
Ogniu wiruj! Ej, ogniu wiruj!
Wa Pokonujesz psy?
To są dinożarły!
To są psy.
Chodzą jak dinożarły.
To są psy. Wow. Ale ładnie.
Aha. Nice.
tysiąc pięćset za jednego jest.
To też dobry wynik w sumie.
No.
Ach, trafiłem go raz tylko. Okej, na szczęście nie są aż tak trudne. Ale przyznam, takich designów w tej grze jeszcze nie widziałem.
Nie? Robi wrażenie.
Fajnie, fajnie, że e, jakby mimo reużywania niektórych skinów na bossach, dalej potrafią zaskoczyć.
Zobacz, zobacz ten wóz.
Ten tu?
Aha. Tu jest w ogóle Marika tu jest.
Bardzo chętnie. Uuu.
Więc tu jest respowisko.
Czyli ocze- oczekiwali, że będą te psy chyba trudniejsze w takim razie.
Zsiądź z konia, otwórz skrzynię.
Pa, parara, pa, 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 pa.
Co my tu mamy?
Weź przedmiot. Wielki miecz.
Aha, po prostu. Tu jest ptak.
Wielki ptak.
Wielki ptak. O, możesz podejść do niego i ogniem go dziabnąć.
Ej, zakradnę się.
Ewa. Jeszcze raz. Nice, ale fajnie.
Okej, podoba mi się ten build.
Jest skrzynia po lewej stronie, nie wiem, czy widzisz.
A, okej, wiem co musimy... A, swoją drogą, mały tip.
No.
Jak jesteś na przykład tutaj daleko, jak przytrzymasz w dół, cofa cię do defaulta.
Przytrzymuj. Wiem, to nie, no. Żaden tip, znam to.
E, musimy umieścić miksturkę many po prawej stronie, zaraz po miksturce życia.
Skrzynia. Skrzynia.
Gdzie?
Skrzynia. W prawo, w lewo.
Gdzie? A, tu, okej. Stary, masz czujne oczy.
Wchodząc do takiego czegoś widzisz, że tu musi coś być i, i to wiesz.
Łuk runiczny.
Łuk runiczny.
Ach.
Czyli takie nic.
No niby tak, ale niby nie.
Ani razu nie użyliśmy żadnego łuku runicznego.
Bo mamy na razie tylko g tego. Czemu to drzewo krwawi? Od, odpal mapę, bo w ogóle gdzie jest mapa?
Tu.
Chodzi o to, że gdzie jest mapa? Tam jest mapa.
Aha. To?
Nie. Tu jest mapa.
Tu.
Tu jest mapa.
Okej. Joink! Lecimy tam.
I to czwórka?
Eee, to gdzieś naokoło chyba trzeba przejść. Tak, wydaje mi się, że czwórka, no.
Mhm.
To przede wszystkim trzeba mapę, żebyśmy wiedzieli, jak się przemieszczać po tej zgniłej krainie.
Tak jest. Ogólnie tutaj też jest na środku... A czekaj, tu są jakieś ruiny jeszcze. Możemy je zahaczyć.
Nawet niechcący je zaznaczyłem. Znowu? Dang, ale mam yy, przypadkowego farta przy zaznaczaniu.
What?
Nie mów, że zaznaczyłem jeszcze wejście idealnie.
Nie, niemożliwe. To już by były, to już by było naprawdę.
A, nie. Niestety, nie tym razem. Smar ogniowy ze sznureczkiem. Cute. <laughs> Very cute. Uuu, ci się palo.
Szukaj, oni wybuchają.
O, po, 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 tego nie wiedziałem. A, wejścia?
Tak.
Nie, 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 czekaj. Najpierw, najpierw znajdźmy mapę.
Znaczy to są te takie krótkie wejście, wiesz. Oni, oni czegoś pilnują?
Aha, te y, coś jedzą bardziej.
O nie, tu jest machina. Tu jest, tu jest wejście, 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 wejście.
Joń!
Złaź. To ci ogniem chlapnie i tyle będzie.
Wchodzę. Nie, za... Wjedzie tu za mną?
Tu jest boss.
Pięknie.
szesnaście koła run.
Koła run. Dwa bossy.
O, dwa dyniogłowe.
Ga, wiedziałem, że będą dwa. Co za mędy.
Ale ten ogień jest piękny.
Dyniogłowi. <laughs> Kto jest fenomenalny w unikach? This guy. O, Boże.
No rób ogień.
No stary, wiesz, że to trzeba troszeczkę skastować.
<laughs> Wiem, dużo czasu. Wiem, wiem, wiem. Dobra, zostaw, zostaw.
Korbacz. E, wal się, korbaczu dyniogłowy. No i ten spell jest stary.
O, o. Bo masz koniec many.
No to czekaj, to on leci tak długo jak mam many, czy jak?
No, tak mi się wydaje, bo tak samo działał na, na, na magu.
Czy mogę trzymać ten atak?
No tak. Ty trzy.
A, to tego nie wiedziałem, że cały czas jak trzymam, to on napierdziela.
I całą manę ci będzie schodził. Tak, nie wiedziałeś o tym? No to zobacz.
Nie! No nie.
Nie?
Nie.
No to coś nie tak. To w takim, no to na magu inaczej działało.
Ewidentnie, no.
Bo tam całą manę mogłeś stać w miejscu i po prostu taką kometę strzela. Nie trafił, no, idealnie.
A nie trafił! Ale, ale Burok! Eee, giniesz teraz, dyniogło. No, co za świr.
Ale no, ej, potka!
Wiem, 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 spokojnie.
Nie jestem spokojny.
I ogień. Pięknie.
Ogniu, ulecz mnie.
Ogniu ulecz mnie. Ogniu wiruj.
Pokonano wrogów powinno być.
No właśnie. Co to za tłumaczenie?
sześć tysięcy trzysta.
Chociaż tam pewnie też było enemy defeated, a nie enemies.
Co tu mamy? Tarcza z obliczem.
A to jest ta tarcza z mordą tego, z tą machiną taką oblężniczą, która wiesz, chyba tak to wygląda, nie?
Z obliczem. <laughs> A, czyli tym, który chroni...
To co tu jest na górze, no.
No okej, okej.
Dobra, mapa, mapa, mapę, lecimy po mapę.
Jep.
Ale to jest krwiste niebo. Zobacz, czy te psy czegoś nie pilnują.
Ładne. Coś jedzą na pewno. Co tam jecie? Niech se jedzą. Ała. Ała, ała, ała.
Oś. Duża kość bestii. Uciekaj, padniesz! Po...
Skacz, koniu!
Potka!
Skacz, koniu!
Skaczkoń?
Skacz, koń.
<laughs> To połączenie kaczki i konia. Kacz, kaczkoń.
Tak, koń, koń skaczki. Skacz, koń.
Skaczkoń.
Tam jest. Tam jest mapa.
Tu jest cmentarz, tu może są łotę do podniesienia ru, ru, ruski.
Są łate.
Y, runy.
<laughs> What? What?
Łaski i runy mi się po...
A.
I ru, ruski wyszło. <laughs>
Dobrze, nie raski.
Wszystkie?
Tak, chyba. A no dobra, jeszcze rzucę okiem, ale chyba wszystkie.
E, okej. Tylko podnieś się później, nie?
Ej stary, ja potrzebuję jeszcze nutki tej satysfakcji z, z zionięcia na nich ogniem.
Pies! Jaj. Dobra, dobra, uciekaj, bo...
A i no i po mojej satysfakcji.
Uciekaj, uciekaj! Uciekaj!
Po satysfakcji.
Wsiadaj na konia!
Taki jest właśnie Elden Ring.
I w prawo.
Chcesz mieć sat...
W prawo, przeskocz nad tym i biegnij tam.
Dobrze, jak Indiana Jones.
Nie wiem, czy tam jest mapa.
Ta, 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 ta.
Ta ta ta. Ale tu jest mapa na pewno?
Tak, no to zaznaczyłem ją.
Smocze kurhany Grejo. A, czyli...
Grejo! <laughs>
Dobra, zejdź tu. Czyli my dochodzimy teraz do miejsca, jakby w tym momencie wróci, wyszliśmy znowu z Caelid. Troszeczkę.
I tam jest jeszcze ten.
Nie odnowiłeś sypotek, stary.
Pięknie. Uuu, sepotki się przydadzą.
Sypotki.
Dajcie mi sepotki. Potrzebne mi są.
Dobra, i siadaj na konia. Tutaj na piechotę nie ma co łazić, bo może nas ubić cokolwiek w każdym momencie.
Aha. Ha, cokolwiek i wszystko. Naraz.
Tak, mówiłem, że tu w Caelid to wszystko praktycznie chcecie zabić, nie?
Myślałem, że to deszcz mnie atakuje. Znaczy, że chmura mnie deszczy.
O, tu jest mapa, ma mapa.
Nice.
Ale to jest mapa smoczych kurhanów. Mm.
No to czyli tu gdzie jesteśmy, czy nie?
Nie, znaczy i tak i nie, bo odkryliśmy, no bo Kej, tu jest Caelid całe, a tutaj jakby to się łączy, Caelid się dzieli jeszcze na smocze kurhany i tutaj na górze jest ten most, gdzie my tam mieliśmy yy, tego, tego, mm, bestie.
A, jeszcze tu jest.
W sumie też morowe korzenie można mu oddać później, ale to nieważne.
U, chcę tu zobaczyć.
Tutaj yy, nic nie zrobisz w tym momencie, jeżeli dobrze kojarzę, bo tu jest, to jest wieża.
Skąd wiesz? A ja ci nie wierzę.
Żeby tu się dostać i żeby tam wejść, to musisz pokonać yy, bossa z Caelid. Mówię ci.
I nie da się naprawdę nawet... Co, to się otwiera wejście do nich, czy jak?
Mm, no to boska wieża, to jest boska wieża, zaraz padniesz, zginiesz, to ci gwarantuję, nie?
Tam są drabiny.
Na dole... Ale... Hmm, no, okej.
Nie jest tak, no.
No rób, rób, rób.
Patrz, to jest jakiś typo, który...
Rób.
Jak on tego chroni, to na bank coś tu jest.
Rób jak chcesz.
Sio. Nie będzie tu nawet jakiejś łaski na górze, w sensie tego?
Może będzie.
Teleportu?
Może będzie.
No to chociaż tyle.
Teleportu?
No. Łaski. No łaska to teleport też.
No okej. No nie, bo tutaj teleport funkcjonuje jako coś innego.
Tak, tak działają.
Są to takie okrągłe teleporty.
No ale jak działa?
No, że cię teleportuje.
A łaska?
To jest szybka podróż.
A, okej. To M P K po prostu.
Co?
Nie wiem, stary. Widzę, że tutaj... Nie wiem, czy to jest za- zaprojektowane, żeby tędy iść, ale... Coś mi mówi, że, że jakby... Dobrze idę. <laughs>
No nie patrzysz, tylko po prostu biegniesz przed siebie. O, oh, fuck.
O! Pięknie. Przeczytaj wiadomość. Nie wytrzymam tego. <laughs> Dobra robota. Dziękuję.
Tylko czekam, aż spadniesz, nie? Serio.
To nie jest zbyt wspierające podejście z twojej strony.
Bo się uparłeś, żeby teraz chodzić na tą wieżę. No nic to nam nie da w tym momencie, bo dojdziesz do miejsca łaski i... I nie wejdziesz do środka, nie?
No ale to prędzej czy później trzeba byłoby przejść przez te po powalone tereny.
Później. Później.
Tara! Łaska! Więc po prostu...
I tak jakbyś spadł teraz idealnie, nie?
<laughs> To stary, rzuciłbym palem w telewizor i bym ci wisiał hajs.
No byś wisiał, wisiałbyś. No nie wejdziesz tu.
<laughs> Tutaj nie, tak?
Znaczy spróbuj, no jak chcesz się bardzo przekraść i tam gdzieś może się uda wejść, ale...
Uda są zawsze dwa.
A ty chyba... Czekaj, dobra, tu chyba się uda.
Uuu.
Ale to nie jest...
Wow, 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 what?
To nie jest dobry moment, żeby tu się pojawić właśnie. I straciłeś dwadzieścia pięć koła łask.
Nie straciłem, jestem zaraz przy łasce.
Okej.
Odbiorę to i, i ten, i, i będziemy, będziemy kończyć. Ale oni są silni.
No to jest... No to już nie jest stary Liurnia. Mówiłem ci, że tutaj będzie już dużo ciężej.
Ja pierdzielę, to by stary, uśpiłeś moją czujność tym, że tak długo właśnie te sobie katakumby robiliśmy for fun i tak dalej i nagle poszliśmy kawałek dalej i nagle...
Nic nie uśpiłem, to ty po prostu spocząłeś na laurach i stwierdziłeś...
Ja, znaczy nie, ale ja, ja uśpiłem moją czujność poprzez decyzje, które podjęliśmy wspólnie, żeby zachować poprawność polityczną.
Ty stwier... Ja byłem świadomy tego, co się dzieje później, że to nie jest tak łatwo na, wiesz...
<laughs>
Że potem jednak...
Eee. Ajajajajajajajajaj. Luz. No dobra, ten, ten spell...
Ogniem.
Nie podoba mi się ten spell.
Bo on jest taki bardzo kierunkowy, nie?
Mhm. Mhm. A to zaatakuje ich? No to ich dociera trochę bardziej.
Ale ma tarczę, więc trochę mało H P. Aj.
No nawet nie podchodź do mnie.
<laughs>
No odsuń się. Ha! Ła, łoż ty świnio. Pięknie. Dasz mi coś chociaż? Nie, okej. Nawet nic nie potrzebowałem.
Trochę, no a, no weź pokonaj tego drugiego.
Tak? Jednak?
No, no zobacz tam, jak już ich pokonałeś, to za drzwiami, no.
Nie? Zobaczę, co jest za drzwiami. Dobra, sprawdzimy, co jest za drzwiami i będziemy kończyć odcinek. I giniesz, świrze? Pięknie. Podoba mi się ten build. To była dobra decyzja, żeby go spróbować.
Nie wiem, czym tu wejdziemy. Są zamknięte.
Jo, no, ni.
Ale poczekaj, bo tu jest ogólnie, tędy się idzie, nie?
A, tędy?
I tutaj trzeba zejść na sam dół tej wieży.
Uuu.
Okej. Dobra. O damn. O wow, okej.
I tam na dole jest też boss do zrobienia.
Okej. Okej, imponujący teren. Dobra, to zwiedzimy go w następnym odcinku w takim razie. Więc dziękujemy wam, mordeczki, bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że dobrze się bawiliście, że macie udany dzień. Od teraz będzie jeszcze lepszy. Wesołych świąt i wesołego nowego roku, szczęśliwego nowego roku i udanego nowego Sylwestra i starego świętego roku.
I udanego Sylwestra. Nowego Sylwestra.
Nie wiem, co już rzucam słowami.
Eee, żeby nowy był lepszy niż stary.
<laughs> Ta.
Albo chociaż na tyle dobry jak poprzedni.
Ale czyj stary? A, moje.
Rok stary.
<laughs>
<laughs> Twój stary.
O, o, moje serducho. <laughs> Dziękujemy za oglądanie i do zobaczenia.
Spokojnie. Do następnego.
Bye!